Witajcie kochani, mamy dzisiaj dziewiątego listopada, niedziela i zapraszam Was na raport energetyczny. Po ostatnich dwóch wystrzałach klasy X pięć, dzisiaj nasze słoneczko go, go około godziny szóstej rano czasu polskiego wypuściło kolejną bardzo mocną flarę klasy X jeden przecinek osiem. Chwilę później e, nastąpił wyrzut masy koronalnej skierowany całkowicie w stronę Ziemi i wzrósł również wiatr słoneczny z prędkości ponad pięćset pięćdziesiąt na ponad siedemset, więc cała ta energia z dosyć dużą prędkością pędzi w naszą stronę. Już od samego rana osoby bardziej sensytywne mogły poczuć w swoim ciele efekty tego. Ja czuję to dzisiaj bardzo mocnym rozpędzeniem, bardzo dużym pobudzeniem energetycznym, ale jednocześnie pojawiła się również klarowność w głowie. No i również mogą się Wam dzisiaj pojawić takie dosłownie bardzo klarowne sytuacje, to znaczy w bardzo klarowny sposób mogą pojawić Wam się te rzeczy, które jeszcze wymagają odrzucenia, zostawienia, po to, byśmy mogli wzrosnąć wibracyjnie. Mogą się przejawić dosłownie w postaci myśli, od razu z odpowiedzią, jak to najłatwiej dla siebie wykonać. Więc zwróćmy dzisiaj uwagę również <clears throat> na to, co do nas przychodzi, na, na sygnały, zwracajmy uwagę na znaki, na, zwróćmy uwagę na naszą intuicję, bo to również dzisiaj dosyć mocno może się przejawiać. No, mogą się pojawić różne efekty, mogą się pojawić um, ucisk na tył głowy, może się pojawić ucisk na koronę, mogą się pojawić um, takie um, powiedzmy prądy, strzały energetyczne wzdłuż układu nerwowego, wzdłuż kręgosłupa. Więc moi drodzy, uważajmy dzisiaj na siebie. Oczywiście osoby, które reagują trochę inaczej, mogą również dzisiaj poczuć zmęczenie, mogą poczuć znużenie, mogą się pojawić delikatne kołatania serca i ogólny ból taki mięśniowo, powiedzmy, całego ciała. Ale oczywiście będą to efekty przejściowe. Ta energia wprawdzie dotrze do nas całkowicie w okolicach wtorku, bo dzisiaj dopiero to się zaczęło rozpędzać i leci w naszą stronę, no ale myślę, że już w poniedziałek pod koniec dnia będzie dosyć mocno to odczuwalne, więc dbajmy o siebie. Przede wszystkim uziemianie, uziemianie, moi drodzy, jeszcze raz uziemianie, bo to naprawdę świetnie pomaga. Dużo wody z elektrolitami. No i pozwólmy sobie dzisiaj na to, co nam podpowiada nasze ciało. Jeżeli poczujecie, że potrzebujecie odpocząć, poleżeć, dać sobie troszkę na luz, pozwólcie sobie na to. No ale jeżeli ktoś z Was dzisiaj ma mnóstwo energii, tak jak ja, także możecie również pójść pobiegać. Ja lecę zaraz się uziemiać do parku. Także moi drodzy, jeszcze raz wspaniałego dnia, wspaniałej niedzieli. Zdrawiam Was serdecznie. No i z wiatrem.